Dzisiaj zapraszam Was do przestrzeni wszechpotencjałów i tym doświadczeniem, które chcę Wam zaproponować, chciałam Wam pokazać, że wszystko, czegokolwiek byście potrzebowali i pragnęli, już tutaj jest. Wystarczy się na to otworzyć, wystarczy to wybrać. Także zapraszam Was do takiego doświadczenia medytacyjnego, gdzie będziecie mogli to poczuć. I w momencie, kiedy to poczujecie, to uruchamia się niezwykła taka machina, można powiedzieć, manifestacji. Także zapraszam Was do tego wewnętrznego doświadczenia, gdzie po prostu możecie się zrelaksować, usiąść, położyć i po prostu chłońcie, otwórzcie swoje serce, otwórzcie swoją wyobraźnię i dajcie się poprowadzić. Zrelaksuj się. Możesz sobie usiąść, położyć się, zamknąć oczy. Chciałabym, żeby to również była taka forma medytacji, wizualizacji, gdy być może będziesz widział różne rzeczy, będziesz widziała. Na początku osadź się w swoim ciele. Oddychaj głęboko. Niech cała Twoja świadomość będzie tutaj. A co jeśli już teraz wszystko to, czego byś kiedykolwiek zapragnął, zapragnęła, i już to tutaj jest. Jeśli jesteś sobie w stanie cokolwiek wyobrazić, o czymkolwiek pomyśleć, musisz wiedzieć, że to już istnieje w Twoim polu, w polu Twojej energii, czy we wszechpotencjałach, które tak naprawdę już wszystkie w tym momencie istnieją. Każdy wariant Twojego życia już istnieje. Możesz podjąć decyzję, idę w prawo, idziesz w lewo. To można powiedzieć, że takie linie czasu, gdzie ty podejmujesz różne decyzje, już istnieją. Dlatego nie musisz aktywnie tworzyć wszystkich doświadczeń, a po prostu być świadomą tego, świadomym tego, że ty po prostu wybierasz z istniejących potencjałów.
Być może jesteś gotowy dzisiaj określić, czego chcesz najbardziej doświadczać w swoim życiu. Wybieraj odważnie. Jeśli założysz, że absolutnie wszystko jest możliwe, że wszystko naprawdę, i ta wymarzona miłość, i ten wymarzony dom, i wspaniałe dary duchowe, które byś mogła chcieć, i twoje oświecenie, i urzeczywistnienie, i zdolności może paranormalne, może byś tego chciała i chciał. Załóż, że już teraz wszystko jest, a ty się po prostu otwierasz na przyciągnięcie tych potencjałów do swojego życia. Dam tobie chwilę, żebyś się zastanowiła, żebyś się zastanowił nad tym, czego pragniesz. Określ, jak się chcesz czuć. Jak się chcesz czuć, bo tak naprawdę ostatecznie nam chodzi o to, że my w jakiś bardzo konkretny sposób chcemy się czuć. I szukaj takiego uczucia, które dałoby ci to może ostateczne spełnienie. Zobacz, co to jest za uczucie. Gdybyś je miał tak na co dzień, to popatrz, jak dużo łatwiej byłoby ci żyć. Niezależnie od okoliczności, czyli co to za uczucie. A teraz połącz się z tym uczuciem. Zaufaj, że w twojej energii, w twoich potencjałach jest taki wariant rzeczywistości, w których dokładnie tak się czujesz. I pozwól go sobie tutaj jakby ściągnąć. I robisz to, dokonując wyboru. Wybieram na przykład czuć bezwarunkowe szczęście.
Wybieram czuć miłość do siebie, kochać siebie. Wybieram czuć wdzięczność za życie, za to, że jestem. I zapraszam te wszystkie potencjały, żeby się zamanifestowały tutaj, kiedy jestem tutaj, na ziemi. Piękny potencjał do wybrania to klarowność. Wybieram klarowność. Wybieram klarowność, która daje mi taką przenikliwe widzenie rzeczy takimi, jakimi są. Jasność umysłu i spokój. Dzięki klarowności widzisz na przykład wszystkie możliwości, które masz w życiu. Widzisz rozwiązania. Łatwiej jest ci dokonywać wyborów. To wspaniały potencjał do wybrania, klarowność. A może przepływ, być w przepływie. Wybieram przepływ, lekkość. Niech rzeczy po prostu płyną, się zdarzają, ale z lekkością. Czyli cokolwiek pragnę, niech się dzieje po prostu łatwo, samo do mnie przychodzi. I poczuj ten przepływ, jak to jest, jak rzeczy po prostu przychodzą. Zobacz, jaka jesteś szczęśliwa, kiedy po prostu rzeczy się tak magicznie pojawiają. Pomyślisz o czymś, a to po prostu już tutaj jest. Za chwilę się zdarza. Patrz, ile to radości daje. Czyli przepływ. Wybieram przepływ. Ktoś to nazwie łaską.
A teraz wczuj się w potencjał, kiedy masz absolutną obfitość. Obfitość jest Twoim naturalnym stanem. Nie chodzi tylko o pieniądze. To obfitość w doświadczenia, obfitość w mądrość, obfitość w ludzi, którzy są wartościowi wokół Ciebie. Ale wczuj się w takie coś. Mam zawsze wszystko to, co potrzebuję. Zawsze, jeśli chodzi o materię, o ludzi. Zamiast określać jakąś konkretną kwotę, którą chcesz mieć na koncie, określ raczej, że zawsze mam tyle, ile jest mi potrzebne, żeby realizować moje marzenia, moje pragnienia. I zapraszam ten potencjał do mojego życia. Potencjał, w którym zawsze wszystko jest. Mogę Ci podać przykład. Być może marzysz o wspaniałym domu. Jeszcze w tym momencie go nie masz. Ale zaufaj, że w Twojej energii istnieje potencjał Twojego życia, w którym Ty masz ten dom. I jeśli wybierzesz ten kierunek, że ja po prostu wybieram mieć dom, to teraz Twoim zadaniem jest, zresztą tak samo jak z poprzednimi marzeniami i wyborami, które przed chwilą dokonywaliśmy, jest to, że Ty teraz pozwalasz się tym rzeczom zamanifestować i przyjść do Ciebie. Musisz poczuć to, że one naprawdę tam gdzieś są i to jest tylko kwestia czasu, że coś się pojawi, zamanifestuje w Twojej przestrzeni. Popatrz, jakie to jest zupełnie inne podejście, że Ty nad tym nie pracujesz, a jedynie pozwalasz, żeby to do Ciebie przyszło. I teraz zrób następującą rzecz. Zobacz ten dom już. Zobacz, czy Ty po prostu już w nim jesteś.
On już powstał, on został już sfinansowany. Nie wiesz, jak on został sfinansowany. Nie wiesz, skąd przyszły pieniądze. To nie jest ważne. Wiedz, że ten dom już jest. Zobacz, jak się tam czujesz. Kto jest z tobą w tym domu? Być może są zwierzęta również. Być może piękni ludzie. Poczuj już wdzięczność za to, że ja już mam ten dom, już tam jestem, już się cieszę tym kawą na tarasie. Teraz popatrz, z tą nadzieją i z tym przekonaniem właściwie podejmij decyzję, że zacznę budowę domu albo jestem otwarty na kupienie domu. Nieważne, jak pieniądze miałyby się znaleźć na ten dom. Powiem Ci, że nie robię przez przypadek tego przykładu, bo sama tak wybrałam i nie mając pełnej kwoty na dom, po prostu zaczęłam jego projektowanie. Wiedziałam, że we właściwym momencie pojawią się pieniądze. Wiedziałam, że we właściwym momencie się pojawią właściwi ludzie na mojej drodze, którzy mi pomogą zrealizować to marzenie. I wszystko się dzieje powoli, ale w swoim właściwym rytmie. Zawsze jest to, co potrzebuję na daną chwilę. I po prostu rzeczy się dzieją jakby tak krok po kroku. I tak samo mogą się manifestować Twoje marzenia, cokolwiek wybrałaś, cokolwiek wybrałeś. Być może Twoje pragnienia mają naturę bardziej taką duchową. Być może pragniesz, by poszerzała się Twoja świadomość. Być może chcesz, żeby ta zasłona oddzielenia od Twojej boskości, że chcesz czuć więcej, że chcesz mieć ze sobą wspaniały kontakt. Chcesz mieć kontakt ze swoim duchem, swoją duszą. I taki wariant również już istnieje. Kiedy masz ze sobą wspaniały kontakt, kiedy słyszysz ten głos wewnętrzny bardzo wyraźnie, Kiedy już całkowicie ufasz sobie. Tak naprawdę nie ma przyszłości, jest tylko teraz, więc możesz zobaczyć, że te wszystkie potencjały są w teraz. Już teraz są w Twojej energii. Tak jakby Twoje przyszłe ja tak naprawdę już tutaj jest. Zobacz swój wariant siebie, kiedy jesteś już właśnie taki zintegrowany, połączony ze sobą, przebudzony, rozświetlony, uzdrowiony, spełniony. Zobacz, to Twoje przyszłe, teraźniejsze ja już tutaj jest. Niech się z Tobą zintegruje teraz, kiedy jesteś tutaj, podczas tej sesji. I ostatnia rzecz. W momencie, kiedy coś wybierasz, to zaufaj, że to się już dzieje i teraz możesz dostawać inspirację w ciągu Twojej codzienności. Może to być wiadomość od kogoś, telefon, możesz coś nagle usłyszeć, czy w radio, czy po prostu nawet od kogoś, kto stoi obok ciebie w kolejce. Słuchaj takich podszeptów, takich, można powiedzieć, właśnie inspiracji. One czasami ci powiedzą, że zrób to, zrób tamto. To też jest sposób na zamanifestowanie jak najszybsze Twoich wszystkich pragnień. Także bądź otwarty teraz na to, cokolwiek się będzie działo w Twoim życiu, bo jest to oznaką właśnie manifestacji. Ktoś ci coś niezwykłego zaproponuje, może wyjazd, może jakieś zajęcia, może książka ci jakaś wpadnie, poczujesz przyciąganie, to po prostu z niej skorzystaj. Dziękuję za tą sesję i życzę wspaniałych manifestacji. Możecie się podzielić swoimi jakimiś wrażeniami pod tym filmem. Możecie opowiedzieć może, czy już tak się dzieje w waszym życiu, że wybieracie i rzeczy po prostu do was przychodzą, czy w jakiś magiczny sposób coś się pojawiło w waszym życiu. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.